Cześć, a dzisiaj taka krótka opinia na temat odkamieniacza w płynie Scanpart. To jest taki odkamieniacz, który ja stosuję zawsze wtedy, kiedy po prostu mam problemy z kamieniem na różnych urządzeniach. Taki odkamieniacz przydaje się zwłaszcza w sytuacji, kiedy chcecie sobie odkamienić nieco, czy to automaty kawowe, czy to jakieś tam ekspresy do kawy, czy też po prostu jakieś tam ekspresy do wody, jak i również automaty do, do espresso, a zatem szereg różnych zastosowań, jeżeli chodzi właśnie o odkam- odkamienianie, znajdziecie w przypadku tego konkretnego produktu. Dodatkowo jest to produkt, który w internecie cieszy się naprawdę dobrymi opiniami. No i powiem szczerze, osobiście również potwierdzam tę opinię, ponieważ sam nieraz korzystałem z tego produktu, no i naprawdę fajnie odkamienia różne urządzenia. Sam sposób użycia jest niezmiernie prosty, wystarczy po prostu zrobić tutaj pewien roztwór, a mianowicie dodać taki, dodać taki płyn do wody w odpowiednich proporcjach, czyli po prostu rozpuścić taki, taki płyn w wodzie, no i później po prostu się dodaje taki, taki roztwór do odpowiedniego pojemnika na wodę w urządzeniu. Natomiast pamiętajcie, żeby zawsze stosować te proporcje i po prostu sposób użycia takiego odkamieniacza zgodnie z zaleceniami producenta urządzenia, tak? Ponieważ żeby po prostu nie było takiej sytuacji, że skorzystacie z jakiegoś odkamieniacza, w tym przypadku odkamieniacza Scanpart, no i że po prostu jakieś tam urządzenie Wam przestanie działać czy coś. Tutaj zawsze pamiętajcie, żeby zapoznać się z instrukcją obsługi Waszego urządzenia, czy po prostu taki odkamieniacz w ogóle można stosować. No i zawsze też właśnie zwracajcie na to uwagę, żeby po prostu, żeby po prostu odpowiednio dbać o swoje urządzenie. Jeżeli chodzi jeszcze o ten odkamieniacz, no to tutaj jest to tysiąc mililitrów. Jak sami widzicie, sporo tego płynu w tej butelce się znajduje. No i ja zakupiłem taki odkamieniacz za, za około trzydzieści złotych, mniej więcej za tyle zakupicie ten produkt w internecie. Nie powinniście mieć tym, z tym, myślę, większych problemów, a to z tego względu, że jest to produkt, tak jak wspomniałem wcześniej, bardzo popularny. No i przede wszystkim sprawdzony. No i ode mnie tutaj bardzo wysoka nota z tego względu. Myślę, że dość mocno zadowolony jestem ze stosowania tego odkamieniacza. Ja tutaj wystawiam notę dziewięć i pół na dziesięć. Bardzo fajnie się sprawdza właśnie, czy to do automatów, czy to do ekspresów, a zatem naprawdę fajny produkt, naprawdę fajna opcja, jeżeli właśnie chcecie odkamienić sobie jakieś urządzenie, a zatem tutaj jak najbardziej mogę Wam polecić ten konkretny produkt, ten konkretny odkamieniacz w płynie Scanpart. Natomiast ja też jestem ciekaw Waszej opinii, jeżeli korzystaliście już z tego produktu, to koniecznie napiszcie w komentarzu, co Wy sądzicie na temat tego odkamieniacza, a tymczasem to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.